Święta Bożego Narodzenia będą w tym roku na północy naprawdę wyjątkowe. Od 20 do 22 grudnia w sąsiadujących z nami halach Global Expo odbędzie się pierwszy raz w Polsce Świąteczny Festiwal Kultur ONELIGHT. To wydarzenie organizowane jest przez zaprzyjaźnioną z nami fundację Jewish Voice. To jest organizacja, której główną misją jest przybliżanie ludziom na całym świecie tradycji i kultury żydowskiej. Ale to, co naprawdę leży im na sercu, to jest przybliżanie i pokazywanie ludziom tego, w którym wypełniły się wszystkie pisma, wszystkie proroctwa Starego Testamentu. Tego, który naprawdę jest jednym światłem, czyli Jezusa Mesjasza. W tym grudniowym czasie, kiedy zbiegają się dwa święta, Boże Narodzenie i żydowska Chanuka, chcemy zaprosić wszystkich warszawiaków do wspólnego świętowania. Podczas koncertów ONELIGHT usłyszymy tradycyjną muzykę żydowską oraz polskie kolędy i utwory naszych rodzimych twórców. Na jednej scenie wystąpią takie gwiazdy jak Kayah, Kasia Nosowska, Skubas, a wszystko to w aranżacjach Adama Sztaby i jego orkiestry. Każdy wieczór zakończy przesłanie jedności i nadziei, którym podzieli się rabin Jonathan Bernis, Żyd polskiego pochodzenia, który spotkał na swojej drodze Jezusa i uwierzył, że On jest prawdziwą światłością świata. Zapraszamy Ciebie do udziału w tym wydarzeniu i do tworzenia go razem z nami. Możesz zostać wolontariuszem i pomóc nam organizować te grudniowe wieczory. Możesz też zaangażować się w służbę modlitwy i być wsparciem dla tych, którzy może właśnie wtedy pierwszy raz doświadczą Bożego działania.